Sport Info, Jacek Dreczka, dzień dobry. Ja po dłuższej przerwie wracam, ale to nie dlatego, że mnie tutaj nie zapraszali, tylko dlatego, że terminy nam się nie zgrywały. Natomiast nie o mnie chodzi, tylko chodzi o tę rozmowę i o to, co, o czym dzisiaj porozmawiamy. Ireneusz Maciej Zmora. Yy, czyli no, tak naprawdę pięć powodów jest, dla którego możemy powiedzieć, że temat, który dzisiaj poruszamy, jest dla Ireneusza Zmory niekomfortowy. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I Jarosław Miłkowski, dziennikarz, chwilowo na urlopie, yy, moje miasto, nasze miasto, Gorzów Wielkopolski.
I Gazeta Lubuska, dzień dobry.
I Gazeta Lubuska. Dzień dobry. Yy, ja na wstępie chciałem powiedzieć, bo zaczniemy od tego, żeby było miło, że pozdrawiam Tomasza Goloba. Bo nie wiem, czy wiecie panowie, a na pewno nie wiecie, ale Tomasz Golob ten program ogląda u siebie w domu, na swoim dość dużym telewizorze.
To bardzo miło mi z tego powodu. Pozdrawiam również.
Co byś powiedział Tomkowi, Maciek?
Myślę, że przede wszystkim życzę powrotu do zdrowia, bo chyba to jest najważniejsze w tym momencie.
A to jest jakaś taka klamra, że powrót Tomasza Goloba, znaczy przyjście Tomasza Goloba do, do Stali Gorzów oznaczał y, taki powrót Stali Gorzów na takie właściwe tory, na to, że w klubie zaczęło dziać się lepiej. Ten okres, jak ty wspominasz? Ty byłeś wtedy dyrektorem, nie?
No tak, ja wtedy byłem dyrektorem. No to był taki czas, kiedy um, po awansie było wiele takich kroków, kiedy e, Stal Gorzów wracała na najwyższe poziomy, no bo jednak między pierwszą ligą a e, Ekstraligą to jest przepaść. Przepaść e, sportowa, organizacyjna. E, I jakby obecność Tomasza Goloba autoryzowała nas w oczach sponsorów, w oczach kibiców, władz miasta. No to absolutnie ikona polskiego sportu, więc to też była wielka niespodzianka to, że Tomasz trafił do nas.
To był dwa tysiące ósmy rok, w siódmym był awans jakoś?
W siódmym był awans, ósmy to był pierwszy sezon po awansie, tak.
Tak, czyli w siódmym roku było spotkanie w Pasi Brzuchu Władysława Komarnickiego z Tomaszem Golobem. Ja ostatnio podcast z Tomaszem Golobem nagrywałem i właśnie to wspominaliśmy. Jarek, czy, dla, czy tobie w ogóle przypomina się, jakoś kojarzą się te dwie sytuacje tamtego kryzysu w Stali Gorzów, czyli spadku ligę niżej i próby odbudowywania trochę w oparciu o wychowanków, trochę w oparciu o takich Skandynawów, którzy tam byli, tacy średniej klasy zawodnikami, z tym, co jest dzisiaj?
E, Kojarzę, natomiast w wyobrażeniach, czy gdzieś tam przewidywaniu przyszłości zakładam, że to jednak będzie z lepszym skutkiem.
Teraz z lepszym skutkiem?
Tak, czyli nie zakończy się spadkiem.
Ani w najbliższym sezonie, ani w najbliższych, nie wiem, pięciu, dziesięciu, tak.
Mhm. Czy wtedy Stal Gorzów była w takim kryzysie? Mówimy o dwunastu milionach w tej chwili, dwanaście milionów sto tysięcy złotych długu. To jest informacja z audytu na koniec października, czyli no miesiąc temu prawie. Porównałbyś, Maciek, te dwa, te dwa kryzysy? Tamten z dwa tysiące, początek lat dwutysięcznych, tam dwa tysiące piąty.
Myślę, że dzisiaj sytuacja Stali Gorzów jest lepsza.
Tak?
Lepsza, ponieważ myślę, że sytuację finansową uda się ustabilizować. Jest kilka pomysłów na to, jak to zrobić. No i Stal Gorzów nie musi się osłabiać sportowo. Myślę, że od strony sportowej dzisiaj Stal Gorzów ma jak najbardziej szansę e, mierzyć miejsca cztery pięć na pograniczu playoffów, a niestety playdownów. Ale to nie jest drużyna, która jest mhm.
Dobrze.
faworytem do spadku.
Nowy system rozgrywek. Znamy wyniki audytu, proszę Państwa. Przewodniczącym tej grupy, która ten audyt robiła, był właśnie Ireneusz Maciej Zmora, były prezes Stali Gorzów. Teraz mówię o tych pięciu powodach. Były prezes Stali Gorzów, radny Gorzowa, no przewodniczący tego zespołu audytowego. Co tam jeszcze było? No, organizator tego spotkania. Maciek, dobrze, to już tam pomijmy ten piąty aspekt, bo piąty to było, że dobrze życzysz klubowi.
Dobry duch.
Dobry duch, ale jak ci się robi, przeprowadzało ten audyt wśród pracowników, z którymi ty, tak, których ty tak naprawdę wielu zatrudniałeś?
Rozpoczynając ten audyt, obiecałem prezesowi Sadowskiemu, że mnie w klubie nie zobaczy. Dlatego, że nie chciałem wprowadzać niepotrzebnego zamieszania, ani nie chciałem podważać pozycji urzędującego
Wtedy jeszcze prezesa?
prezesa Waldemara Sadowskiego. Na audyt udało się dwóch pozostałych członków, znaczy na audyt, na tą wizytację w klubie udało się dwóch członków naszego zespołu. Po oczywiście naszym wcześniejszym spotkaniu, ustaleniu, po jakie dokumenty idziemy, jakie informacje chcemy uzyskać, na których później pracowaliśmy już.
Mhm. Ale zabraliście je z klubu? Bo to chodzi o segregatory, czy chodzi o jakieś dane w komputerze?
Nie, nie, nie. Nie pracowaliśmy na dokumentach pierwotnych, czyli nie pracowaliśmy na, na fakturach, tylko na, na danych dokumentach wygenerowanych przez księgowość. Nie sprawdzaliśmy poprawność faktur, ich źródła pochodzenia, tylko pozycje kosztowe, przychodowe, skąd one się wzięły, mhm. jak się to mocno porozjeżdżało z planem finansowym, jakie na końcu nam wyszły z tego liczby. To był cel.
A mnie,
Celem było ustalenie wielkości zadłużenia, a nie jakby analiza tego, kiedy powstały, jak powstały. To nie był nasz cel.
dwanaście baniek. Ta, ta kwota nie...
ale mnie ciekawi, właśnie, mówimy dwanaście baniek, ale mnie ciekawi, skąd w tych komunikatach pojawiają się dwie daty.
Z... Mów, mów. Mhm.
dwudziestego czwartego października i koniec października.
I koniec miesiąca.
Zespół został powołany, jeżeli pamiętam dobrze, chyba siedemnastego, siedemnastego października, po czym rozpoczęliśmy naszą pracę i otrzymaliśmy dokumenty, które wtedy były dostępne na dzień dwudziestego czwartego października. W międzyczasie trwała gorąca akcja pozyskiwania środków na spłatę zadłużenia, by zbiórka, ratowanie wśród kibiców, wśród sponsorów, e, zbieranie tych pieniędzy, żeby spłacić to, co jest wymagane do licencji.
Czyli zbiórka, ratowanie, to wszystko.
W związku z tym my zawiesiliśmy naszą pracę, no bo jakby te liczby nie miały żadnego znaczenia z dwudziestego czwartego października. Poczekaliśmy, aż w klubie zaksięgują te kwoty, które będą na dzień trzydziestego pierwszego października, czy też de facto koniec roku obrachunkowego klubu, klubu Stal Gorzów. I dopiero później, mając te dane, wróciliśmy jeszcze raz do tej analizy i to są dane takie, jakie powinna mieć u siebie Ekstraliga.
Na ile te kwoty są y, realne, w sensie takim, czy tam mogło dojść do jakichś jeszcze nieobliczenia, niewzięcia pod uwagę czegoś, czy to jest takie sto procent?
No to powinno być sto procent, no ale to już jest, jeżeli coś się wydarzy, to raczej ważące nie będzie, bo my pracowaliśmy tak naprawdę w momencie, kiedy była informacja z klubu, że wszystkie dokumenty, mhm. które są za październik, zostały zaksięgowane. Więc my zakładamy, że to jest wszystko.
To jest ponad stu wierzycieli, tak? Czyli ponad sto instytucji, firm, wobec których klub ma zadłużenie.
Firm, osób. Tak jest.
To są zadłużenia, które jakby zaakceptowali ci wierzyciele, to znaczy to jest tak, że są tam jakieś harmonogramy spłat, jakieś umowy.
No tutaj to już pytanie należy kierować do zarządu klubu.
Mhm.
Eee, tak jak powiedziałem, to już jest struktura dokładnie tych poszczególnych e, e, zobowiązań. My w to nie wnikaliśmy. E, kwota wymagalna na dzień trzydziestego pierwszego października jest taka. Czy one są do płacenia w styczniu, w lutym, w marcu, czy za rok na przykład, e, no to to już jakby nie było naszym celem. To już, e, to już się winno znaleźć w planie naprawczym, który do końca tego tygodnia a, musi przygotować e, zarząd, zarząd, czyli jednoosobowo Dariusz Wróbel i ludzie, którym on to powierzy, bo plan naprawczy musi być wysłany dwudziestego dziewiątego listopada, najpóźniej wraz z wnioskiem licencyjnym.
Zarząd?
No i później zacznie się oczekiwanie na decyzję zespołu do spraw licencji.
Bo ty...
To ja mam jeszcze jedno pytanie. Z czego wynika te półtora miliona różnicy pomiędzy tymi datami?
Proszę bardzo.
Bo <clears throat> po, po, tak, ale po publikacji komunikatów dwóch, no to, czyli miasta i Stali, kibice zaczęli pytać, to jak chwila, zebrali cztery miliony, pół miliona od kibiców, dwa miliony były w kasie, a różnica jest tylko półtora.
No z uregulowaniem tych... Wiesz co, to no, to Maćku wytłumacz, ale to ja, to, to, to się zawsze rozjedzie. To.
Dla to, dlatego, że nie są tylko e, zobowiązania, ale są też należności. E, spółka cały czas pracowała, regulując e, swoje zobowiązania, ściągając swoje należności. Więc jakby poziom zadłużenia zmienił się tylko o, tylko dla mnie aż, e, o te półtora miliona, tak? W tych, w tych granicach.
Mhm. Program naprawczy.
Bo jak rozumiem, jeszcze dokończę ten wątek, który ty zacząłeś, Maćku, że z tego co wiem, to nawet Darek, czyli prezes Darek Wróbel mówi, że chcą zawieźć te papiery osobiście do Bydgoszczy, do Ekstraligi, a nie korzystać z kuriera, bo tak planują długo pracować, żeby to było pewne sto procent, że to dotrze w terminie. To jest mało istotne, to jest tylko techniczna rzecz, ale z drugiej strony, jak klub ma, bo my, my tu mówimy o zadłużeniu trzynaście, dwanaście milionów w tej chwili już, ale ta kwota się obraca i każdy sobie wyobraża, no dobrze, spłacić dwanaście baniek, można to rozłożyć na dwanaście lat, po milionie, okej, ale trzeba jeszcze ten sezon odjechać. Ty mówisz, jest w zasięgu sportowym awans do play-offu, ale to są kolejne, to jest kolejnych ponad dwadzieścia dwadzieścia pięć milionów złotych, żeby te zobowiązania bieżące, żeby ta drużyna jechała po prostu.
No, z, jest możliwość awansu do playoffów, ale i do bycia w playdownie i, i tych meczów nie unikniemy, więc lepiej być w playoffach niż w playdownie, bo myślę, że będzie inne zainteresowanie sponsorów i, i kibiców.
Wiadomo.
Wycieczka do Bydgoszczy z papierami to nic nowego. Też jeździłem, też woziłem, więc...
Tym bardziej w tym okresie, kiedy już paczek dużo się wysyła na święta.
Ale jeśli pamiętam dobrze, to chyba jednak do Warszawy się je woziło, bo tam jest zespół do spraw licencji. No, mo, może, może, może się pozmieniało, okej.
A teraz chyba do Bydgoszczy będą wiózł. Tak. Mhm.
Okay. No i teraz, no cóż, no jest te dwanaście milionów, jest to kwota, która e, powinna przerażać. E, ale to jest e, mniej niż pięćdziesiąt procent budżetu klubu. Więc e, patrzę na to w ten sposób. Jeżeli te zobowiązania uda się w jakiś sposób e, tak zaplanować, żeby nie były wymagalne w jednym momencie, to swobodnie jest to do poukładania. Może, może raczej, wyraz swobodnie źle brzmi. Jest to do poukładania.
Jest to do zrobienia.
Oczywiście jest to do poukładania.
I taką narrację prezydent przyjął, który twierdzi, Jacek Wójcicki, że sytuacja jest zła, ale da się to uratować. Przy oczywiście odpowiednich e, narzędziach, środkach i podejściu.
Tak samo to widzę. Sytuacja jest, jest poważna, jest zła. Trzeba to też powiedzieć jeszcze raz. Gdyby nie to, że pojawił się Dariusz Wróbel, to dzisiaj nie mielibyśmy klubu.
To powiedziałeś na sesji wczoraj.
Tak, i dzisiaj to powtarzam, bo chcę, żeby to dobrze wybrzmiało. Mówimy o klubie, który przez osiemdziesiąt lat wpisywał się w historię tego miasta, który współtworzył historię tego miasta, który tworzyli mieszkańcy Gorzowa, kilka pokoleń mieszkańców Gorzowa. I my się nad tym pochylamy, nad, nad tak naprawdę historią, tożsamością naszego miasta. I teraz uważam, że kolejnym krokiem, e, i to chyba się nawet dzisiaj może wydarzyć, e, zostanie zwołana nadzwyczajna sesja Rady Miasta, na którą zostanie zaproszony prezes Dariusz Wróbel, e, po to, żeby wyjaśnił radnym, mm, jaka jest sytuacja klubu, jaki jest jego pomysł e, na prowadzenie tego klubu. Radni mają zdecydować o tym, czy powierzyć, przekazać spółce e, kolejne publiczne pieniądze. Radni chcą wiedzieć.
Mhm.
Eee, Jakim ryzykiem jest to obciążone? I, i ja to, ja to rozumiem, dla mnie jest to normalna rzecz.
Wiadomo, no...
Uważam, że takiego spotkania powinno dojść i
Ale z tego co wiem, to Darek nie miał problemu z tym, żeby pojawić się na wczorajszej sesji, tylko mówi, no ja będę mówił za siebie, ja nie będę odpowiadał za grzechy tych, którzy doprowadzili do tego długu, bo ja to jestem świeży.
nie, nie, nie sądzę, by była potrzeba, by się wczoraj prezes Stali Gorzów na sesji zjawiał i się z tego tłumaczył, bo pamiętajmy, że on jest ciągle w trybie analizowania, szykowania planu naprawczego.
No, do końca tygodnia muszą to zrobić, więc ten termin goni, a...
E, uważam, że ta nadzwyczajna sesja się powinna odbyć w grudniu, przed, przed sesją budżetową, tak żeby radni mieli pełną wiedzę na temat tego, co się dzieje w klubie i mogli podjąć decyzję.
Mhm. No dobrze, ale okej.
I, i do tego czasu musi powstać plan naprawczy, musi e, Dariusz Wróbel pokazać swój pomysł na to, jak ma ten klub wyglądać w przyszłości.
Mhm.
Za rok i w przyszłości, bo ty też powiedziałeś o tym, że mamy przysz, przyszły rok. Pamiętajmy o tym, że została zostana pewna struktura e, e, zobowiązań, na przykład wynikających z kontraktów zawodniczych. E, wiemy, że to na przestrzeni ostatnich e, kilku lat generowało e, długi, między innymi to. E, no i teraz tą rzeczą bardzo pilną jest to, żeby ten plan finansowy na dwudziesty piąty rok tak poukładać, żeby już klub nie nabierał więcej wody. Bo z jednej strony musimy e, zaplanować sprzątanie bałaganu, który się nazbierał, a z drugiej strony trzeba już planować tak dwudziesty piąty rok, żeby ten dług nie narastał.
I Jacek Wójcicki, prezydent Gorzowa, wczoraj mówił, że po, na podobnym poziomie jak w tym kończącym się roku ma być wsparcie dla Stali Gorzów, czyli to jest około pięciu milionów złotych. Jarka włączę do dyskusji, bo on tutaj też jest, ale rozumiem sytuację.
To <clears throat> prawie, prawie pięć, bo dwa i pół było na Grand Prix, chyba półtora na pierwszą drużynę i siedemset tysięcy na promocję, czy na promocję było dorzucone pod koniec lata.
Na promocję? Mhm. No dobra, ale w sumie to się spina tam do około pięciu milionów złotych.
Do niecałych pięciu.
Tak? No.
pięć milionów, pięć milionów dwieście minus siedemset tysięcy na piłkę ręczną.
Dobrze, Jarek, ty, tylko zapytam jeszcze Jarka teraz, czy twoim zdaniem takie wsparcie na tym poziomie, jeżeli okaże się, że rzeczywiście to, co robi Dariusz Wróbel, jest okej, no próbuje, robi wszystko, yy, zasługuje na to zaufanie, mimo tego wszystkiego, co się wcześniej wydarzyło, to nie jego wina. Natomiast y, wiadomo też i tu się wiele środowisk odezwało, że y, nie wiem, no nie ma w Gorzowie, na, brakuje pieniędzy na różne rzeczy, na, nawet na y, pomoc osobom bezdomnym i innym kwestiom. Ja wiem, że to jest teraz mieszanie wątków, ale ludzie tak tymi kategoriami myślą. Y, na oczywiście inne dyscypliny sportu też mają mniej przez to, że żużel y, aż tyle pieniędzy zżera. Czy w obliczu tego uważasz, że takie samo wsparcie na takim samym poziomie, około pięciu milionów złotych, to jest uzasadnione?
Jest uzasadnione i ja zakładam, że ono takie będzie, albo nawet może i wyższe nieco. Prezydent Wójcicki wczoraj na sesji mówił, że pieniędzy na sport wyczynowy będzie więcej. Ja rozumiem, że tam będzie też uwzględniona siatkówka, która jest, do, dołącza do, do tych klubów wyczynowych, dołączyła, ale że no to będzie jednak wsparcie no, na pewno co najmniej w takiej wysokości jak dotychczas.
Mhm.
I ono jest uzasadnione. Wczoraj na sesji odniosłem wrażenie, że nawet radni, którzy by yy, może byli sceptyczni wobec tego, czy dać pieniądze, czy nie, to oni mówili, no, to jest klub legenda, tradycja, siedemdziesiąt siedem lat yy, klubu, to, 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 to należy to uratować.
Mhm. Mamy w Radzie Miasta jednego byłego żużlowca i dwóch byłych prezesów. Jerzego Synowca, Piotra Palucha i Ireneusza Macieja Zmorę. Ale jakie są w ogóle nastroje wśród radnych w ogóle? No większość ma Platforma Obywatelska, bo ty jesteś radnym Platformy. Polityki w to nie mieszamy, tylko mówię, jaka jest sytuacja.
Nie mieszałem w to polityki. E, nastroje są różne. Przede wszystkim jest wyczekiwanie tego, by e, mieć więcej informacji na temat tego, co tak naprawdę się dzieje w klubie oraz jaki jest pomysł na to, żeby z tego wyjść. No bo pamiętajmy, wejdźmy na chwilę w buty radnych. Oni muszą podjąć decyzję na temat wydatkowania publicznych pieniędzy. Oni chcą mieć pewność, przekonanie, że jeżeli te środki, te środki zostaną, zostaną przekazane na klub Stal Gorzów, to nie okaże się za pół roku, że klubu nie ma.
Mhm.
Bo te pieniądze trafiłyby tak naprawdę w wielką czarną, czarną, czarną dziurę.
Jasne.
A stawianie tez, że przez, nie wiem, żużel nie ma na to czy na tamto, to ja powiem w ten sposób. No to, to może zamknijmy filharmonię i się zajmą pieniądze. To jest taka, taka próżna dyskusja. Zawsze w, w budżecie jest coś kosztem czegoś.
Ale ludziom nie zamkniesz ust i płacą podatki, mają prawo wyrażać swoją opinię.
A ja nawet, a ja, Jacek, ale ja nawet nie zamierzam, tylko stawianie <laughs> takie tezy. Ja powiem tak, jak już tą dałem tą filharmonię, uważam, oczywiście ja się potem się nie podpisuję absolutnie, tak, ale gdyby zamknąć filharmonię, byłoby wolnych dziewięć milionów, by nie chodziły głodne dzieci w podartych spodniach.
No już nie mówiąc o pieniądzach, które zostały kilkanaście lat temu.
I byłyby jeszcze na bezdomnych, tak, i na potrzebujących i tak dalej.
Tak, no.
Więc zawsze w budżecie jest coś kosztem czegoś.
<clears throat> Wiesz.
Tworzenie budżetu to jest właśnie taka sztuka kompromisów, żeby pogodzić różne środowiska, które niemal zawsze będą chciały więcej.
Dobra, Maciek, okej, ja wczoraj od jednego z radnych usłyszałem w prywatnej rozmowie, oczywiście nie powiem od którego, powiedział, e, nikt się nie odważy podnieść ręki na święty Graal, jakim jest w Gorzowie żużel, a moim zdaniem należałoby to zamknąć, niech to się zadławi, zbudujemy to od nowa, od drugiej ligi za dwa lata i tak byłoby naj, te, taka byłaby najczystsza sytuacja.
Nie, nie, bo to oznacza, to oznacza, żebyś chciał długów nie płacić, a długi trzeba spłacać.
Ja mówię o tym? Nie, nie mówię, że... Znaczy inaczej, no ja, ja mówię o podejściu radnego, jednego z radnych, a pewnie nie jednego, bo nie jeden ma taką, czy nie jedna osoba, bo to przecież mamy też panie radne i panów radnych, y, którzy po prostu boją się powiedzieć, bo jak powie źle o żużlu, to zaraz go tutaj wymiotą.
Mhm. No i to, i, i to była jedna z koncepcji mówiąca o tym, żeby klub zamknąć, nie spłacać tych długów, rok przerwy i zacząć od nowa. No tak, tylko że wśród wierzycieli klubu są gorzowscy przedsiębiorcy, ludzie z tego miasta. To tak de facto byśmy powiedzieli, że nie chcemy tym ludziom zapłacić.
Ale to nawet nie tylko to. Wyobrażasz sobie za półtora roku, że jeśli ja tobie dzisiaj nie zapłaciłem, to ja przyjdę do ciebie, to ja przyjdę do ciebie i daj kasę na, na dwudziesty szósty?
Nie, ja nie mówię o, o uciekaniu od długu. No. Mhm. Inaczej, ja zacytowałem wam jedną z anonimowych opinii jednego z radnych, który po prostu e, tutaj mówi jedno, ale za chwilę
Ja to rozumiem, to też
Jacku, Jacku, nie czuj się pod obstrzałem, bo absolutnie nie.
musi robić drugie, no.
Ja, ja, się, ja się z taką teorią, koncepcją spotykałem niejednokrotnie.
Nie, nie, ja spokojnie. No.
I, i, i wcale nie mówię, że ona jest, że ona jest jakby bezna, beznadziejna, nie?
Nie udawajmy, że to się nie dzieje, no.
Bo ona ma też swoje, ma też swoje mocne strony, tak? Przecież tak samo postąpił Motor Lublin. Też był klub zadłużony, zbańczony i, i, i o czym zresztą można poczytać sobie w mediach.
Do dzisiaj Świstowie wiszą hajs.
Zbudowali klub od zera, od długów się odcięli i mamy dzisiaj e, w zupełnie innym miejscu tą drużynę, więc to była jedna z koncepcji.
Mhm.
Wybrano inne rozwiązanie. Wybrano rozwiązanie takie, że e, walczymy z tym długiem, spłacamy zobowiązania, utrzymujemy Ekstraligę i próbujemy to odgruzować.
Dobrze. I teraz pytanie, bo Jarek, ty jesteś zażenowany poziomem marketingu Stali Gorzów w tej chwili, yy, czyli tym, co się dzieje. Ja ci od razu mówię, bo też gdzieś tam ucho przyłożyłem, wiem, że to jest okres przejściowy i że yy, chociażby zwykłe posty na Facebooku mają, z tego co wiem, no ja, ja tam nie jestem pracownikiem klubu ani współpracownikiem, ale z tego co wiem, ma to wyglądać lepiej, bo e, harmonogram jest taki. Walczymy o, formalnie o tę licencję, jest to zadeklarowane, czyli tworzymy plan naprawczy, mówię tworzymy w, tak w cudzysłowie, jakby to powiedział prezes Wróbel. E, otwieramy się na taką kompleksową informację, bo na razie nie mamy jeszcze tej kompleksowej informacji, a ludzie chcą wiedzieć, kto e, i dlaczego doprowadził do takiego zadłużenia. Być może będzie to przedmiotem jeszcze roztrząsania za dwa trzy tygodnie, kiedy będzie na to czas, e, ale od przyszłego tygodnia zaczyna się praca nad nowym otwarciem, e, nad prezentacją drużyny, nad takimi rzeczami, żeby po prostu to ruszyło. Tobie to odpowiada?
zażenowany to twoje słowo, natomiast ja jestem zaskoczony, że klub nie do końca reaguje w różnych sytuacjach. Gdy wczoraj pojawił się komunikat miasta, to trzeba było poczekać tam, nie wiem, godzinę z kawałkiem chyba na komunikat Stali. To nie było zgrane w czasie. W tym, przez tą godzinę od jedenastej do dwunastej pomiędzy komunikatami to zdążyły się yy, ukazać artykuły w ogóle ośmieszające miasto, Stal i tak dalej.
No tak.
Nikt z tym, nikt na to nie zareagował, tak? A więc to powinno być zgrane w czasie, nie wiem, najpóźniej pięć minut po komunikacie miasta powinien być komunikat yy, klubu.
Mhm. No klub działa w takim trochę trybie awaryjnym i to chyba się nie można dziwić.
Tak, no ale jeśli powiedzmy mamy na Facebooku na dziesięć, przykładowo dziesięć postów, siedem karnety, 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 no to ludzie już alergicznie na to reagują, tak?
Mhm.
A więc nie wiem, czy sobie ktoś to uświadamia, że, że to jednak złą robotę może tymi wiecznymi postami karnety, karnety, karnety robi, a więc, a więc należałoby jakoś trochę przemodelować to.
No tak, ale, ale mówię, Maciek, czy ty się z tym zgadzasz, że to, że to jest taki tryb awaryjny mocno w tej chwili w klubie?
To na pewno jest tryb awaryjny, dlatego że mm, dzisiaj jesteśmy na takim etapie e, uzyskiwania tego najważniejszego w tym momencie dokumentu, czyli licencji na starty w sezonie dwadzieścia pięć. To się powinno wydarzyć w połowie grudnia. To się też ma złożyć w czasie e, ze spotkaniem z prezesem Wróblem i radnych na nadzwyczajnej sesji. No bo rozmawianie o dotacji dla Stali Gorzów, gdyby klub nie miał otrzymać licencji, jest bezzasadne. Nie ma w ogóle sensu się z czym mhm. spotykać. E, więc zakładamy, że ta licencja e, będzie. E, wiemy też, że już klub szykuje się do nowego otwarcia, do prezentacji drużyny. E,
Teraz Maciek wie, ale nie chcę powiedzieć do końca wszystkiego.
no teraz wiem, ale nie chcę, nie chcę, nie chcę powiedzieć, bo tam pewną rzecz odpowiedziałem, mam nadzieję, że to się wydarzy, e, ale to się okaże chyba już siódmego grudnia.
<laughs> Kto ma być gościem specjalnym?
Mm, tak, tak, i lecimy dalej, i lecimy, i lecimy.
No, ale to już, ale wiesz, że wygadałeś, kiedy będzie ta prezentacja w tej chwili?
A to chyba nie jest tajne.
siódmego grudnia powiedział.
E,
Tak, ale to wtedy w tym, a nie, to dzień wcześniej jest siatkówka.
Dzień wcześniej są Mikołajki.
a może się pomyliłem. E, więc tak, tak czy inaczej szykowane jest nowe otwarcie. E, I wstrzymałbym się jeszcze te dwa tygodnie, myślę, że wytrzymamy. E, I te zmiany będą następowały w powolutku we właściwą stronę.
Powiem ci tylko, że ten pomysł z tym gościem jest bardzo dobry, mi się spodobał. E, proszę Państwa, dużo ludzi w Gorzowie pyta, dzisiaj nawet miałem już, a jest rano jeszcze ciągle, a już miałem dwa pytania o to ty. Co ty myślisz o tym Darku Wróblu? Kto to w ogóle jest? Skąd on się wziął?
No to jest sponsor Oskara Palucha. Ja Darka często na stadionie widzę. Jak jest impreza młodzieżowa, jak jest U dwadzieścia cztery Ekstraliga, która wierzę, że jednak się utrzyma dłużej jeszcze niż rok, to Darek Wróbel jest na stadionie. On chodzi sobie po koronie stadionu na, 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 na wyjściu z pierwszego łuku.
A że jest wysoki, to go widać.
A więc, a więc to jest człowiek, który żyje żużlem. No to na pewno tego mu nie można odebrać.
Mhm. Wczoraj była dyskusja bardzo ożywiona na sesji, podczas sesji Rady Miasta Gorzowa Wielkopolskiego. Yy, czy, on, czy, czy Dariusz Wróbel został wybrany zgodnie z prawem na funkcję prezesa spółki?
Według mojej wiedzy został powołany uchwałą Rady Nadzorczej, więc zgodnie z prawem.
A jeżeli chodzi o stowarzyszenie, bo tam też to są takie formalności, ale istotne.
Według, według mojej wiedzy e, Waldemar Sadowski złożył rezygnację z funkcji prezesa w stowarzyszeniu e, i jest tam, mówiąc tak e, obrazowo, wakat.
Jest wakat.
E,
Ale kto się przyjął? Kto, kto formalnie?
złożenie, złożenie rezygnacji jest czynnością jednostronną. Składam i, i tyle.
Mhm.
Nie muszę się na to się zgadzać. Jeżeli siedziba klubu, w siedzibie klubu e, Składam tę rezygnację i jest ona już skuteczna z dniem złożenia.
Czyli w grudniu powinniśmy, powinniśmy się spodziewać walnego, tak, zgromadzenia, które wybierze skład?
To osobna sprawa, kto je może zwołać, tak?
A wytłumacz tylko, Maciek, jak ważne to jest, bo my tu mówimy, dobra, ktoś powie, co nas obchodzi stowarzyszenie, ale to ma znaczenie.
To jeszcze raz, stowarzyszenie jest tak de facto najważniejszą organizacją e, działającą w grupie Stal Gorzów. Stowarzyszenie jest właścicielem spółki akcyjnej, która zajmuje się żużlem, i spółki z o o, która zajmuje się piłką ręczną. Więc de facto prezes stowarzyszenia jest szefem wszystkich szefów. Tam był niedawno Waldemar Sadowski i według mojej wiedzy złożył rezygnację, więc jest wakat.
Więc, więc yy, logika wskazywałaby na to, bo ty jak byłeś prezesem, jak się mówiło o tobie jako prezesie Stali Gorzów, to ty byłeś prezesem i stowarzyszenia, i spółki.
Tak jest.
Czyli wszystko wskazuje na to, że powinien to być, nowym szefem wszystkich szefów powinien być Darek Wróbel z Gorzowa.
Niekoniecznie.
Taka, taka sytuacja miała miejsce od samego początku. Prezesem stowarzyszenia był Komarnicki i w spółce był Władysław Komarnicki również. Później e, byłem to ja, później był Marek Grzyb, Waldemar Sadowski. E, ma to swoje logiczne uzasadnienie, e, a mianowicie takie, że mm, tu jest pewna jakby ciągłość tej współpracy, jest to bardzo bliska relacja i dużo łatwiej się współpracuje, jeżeli to jest jedna i ta e, sama osoba.
Mhm. Dlaczego nie, nie, nie?
Ale to oznacza, że pracodawcą prezesa Wróbla w spółce akcyjnej jest prezes Wróbel.
No ale słyszę, że tak było w każdym przypadku.
W ten, spo, w ten sposób tak można to interpretować, ale jeżeli założymy, że szefem wszystkich <laughs> szefów jest prezes stowarzyszenia e, i tam się skupia cała władza i decyzyjność, no to w zasadzie e, dalej jest tylko przedłużenie linii.
Proszę Państwa, czas nam się dawno skończył, ale sytuacja jest wyjątkowa, więc też ten czas tego programu też był wyjątkowy i trochę przedłużyliśmy, ale myślę, że mm, przede wszystkim korzystając z, z tego, że tutaj Maciek, Ireneusz Maciej Zmora, przepraszam, jest, jak powiedzieliśmy, w pięciu osobach, więc y, po prostu trzeba było... Fajnie, że narysowaliśmy ten cały harmonogram najbliższego czasu, bo po prostu kibice, nie tylko z Gorzowa, nie tylko Tomasz Gollob, o którym mówiłem, ale, ale wiem, że w całej Polsce i na świecie ludzie oglądają ten program i narysowaliśmy tak w najprostszych słowach chyba ten harmonogram, co się ma wydarzyć tutaj.
E, I to jest bardzo ważna e, ta data, kiedy ta licencja ma być, dlatego że dzisiaj brak licencji powoduje to, że wielu kibiców, ale też i sponsorów wstrzymuje się z podjęciem decyzji, bo gdyby Stal Gorzów, odpukać mnie malowane, miała nie wystartować, tej licencji nie dostać, to e, ktoś, kto dzisiaj by przejął te pieniądze, tak naprawdę ma obawę, co się z nimi dalej stanie.
Mhm. Tak, i...
Więc podobnie jest z karnetami. Kupuje karnet na, na ligę, która może nie wystartować z udziałem Stali Gorzów, więc wszyscy czekają na to, e, kiedy Stal Gorzów, specjalnie nie mówię czy, kiedy Stal Gorzów otrzyma licencję.
I czy to będzie licencja zwykła, czy nadzorowana? Podobno ma to być licencja zwykła, aczkolwiek, aczkolwiek nadzorowane mają być finanse w każdym ekstraligowym klubie w sposób, tak, w sposób y, Takie modne słowo w żużlu się stało ekstraordynaryjny, czyli Ekstraliga ma mocno zacieśnić tę kontrolę wszystkich faktur przepływających.
Nadzorowana. Czyli ta licencja nie będzie odbiegała od licencji innych klubów.
Co by się, jakby to nie nazywać, to będzie na pewno licencja nadzorowana, e, oczywiście w zakresie finansów.
Mhm.
To się musi wydarzyć.
A, powin, a powinna Ekstraliga twoim zdaniem wszystkie kluby teraz mocno monitorować? No bo wiadomo, że nie tylko w Gorzowie są tego typu problemy.
To znaczy, ja myślę, że te, gdzieś chyba jest pewne niedociągnięcie po stronie Ekstraligi, dlatego że wszystkie kluby ekstraligowe e, muszą raportować finanse raz w miesiącu, na koniec każdego miesiąca, więc te dane tam spływają.
Mhm. Ale może trzeba częściej.
My, a myślę, że chyba trzeba głębiej zanalizować to, co się dostaje.
Mhm. I wtedy nie będzie takich jaj. Ireneusz Maciej Zmora, Jarosław Miłkowski, bardzo panowie wam dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Państwu też dziękujemy za uwagę. Oglądajcie Sport Info. Jacek Dreczka, kłaniamy się, do widzenia.